Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Nie wiem, co starsze.
Gdzie się nabijam?
W pokoju zwierzeń na przykład.
No przepraszam cię.
Nie, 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 nie nabijam, nie nabijam. Nie nabijam się z Joli, no. Ale nie rób, słuchaj, bo mnie to też nie rób teraz min, oczu i tak dalej, i tak dalej, bo to jest insynuowanie, rozumiesz? Bo jeżeli nawet coś widziałaś, to może widziałaś znowu urywki, to znowu może nie rób tak, bo albo rozmawiasz i słuchasz, co się do ciebie mówi, albo nie rozmawiaj.
Nie krzycz na mnie.
Nie, dlaczego mam nie krzyczeć, bo co? To nie rób oczu, rozumiesz? Nie rób oczu, bo się nie nabijam, rozumiesz? I zobaczysz, jeżeli wyjdziesz i obejrzysz później cały program, to zobaczysz, że się nie nabijam. A jeżeli obejrzałeś jakieś dwa urywki, w których gdzieś coś tam mówię, to mówię o każdym po kolei takie. To mówię o Gulczasie, o jego piciu, o niej, o jej pochodzeniu rosyjskim, o tym, że coś, o tamtym, że tańczy i ma pedał włożony pod roweru, pod poduszkę i tak dalej, i tak dalej. To jeżeli to jest już w ogóle wykładnik czegoś, to schizofrenia wasza wszystkich, rozumiesz? Sorry, i nie rób oczu, rozumiesz? Nie rób oczu, też miej trochę pokory w tym wszystkim, rozumiesz? Płacze dziewczyna, płacze, bo nie umie sobie z tym poradzić. Może do tego jest potrzebny lekarz, może jest potrzebny to i tak dalej, i tak dalej. Ale nie mów mi, że idę do pokoju i się śmieję, bo ty nie jesteś ze mną w tym pokoju, a jeżeli coś widziałaś, to widziałaś moje 5 sekund, nie wiem, ze 30 wejść, które tam byłem. Tak więc nie mów, że tak jest. Nie mów. Rozwiązujmy, a nie nakręcajmy sobie dodatkowe problemy, rozumiesz, no. Wchodzisz, się śmiejesz, odwoływanie.
To nie córka, ja to nie będę rozwiązywać.
Dobrze, no to nie rozwiązuj, to nie zabieraj głosu może, rozumiesz, no. Jeżeli nie jest córka i nie umiesz tego rozwiązywać, to nie zabieraj głosu i nie tłumacz coś na temat dorosłego faceta, który wie, jak traktuje, wie, co myśli i wie, co mówi, tak? To nie lepiej też nic nie mów, no. Ja nie mam też 15 lat. I nie bronię żadnej. Mówię ją, opieram ją, przed chwilą mi wycierała się po prostu płacząc i tak dalej, i tak dalej, bo też ją dojeżdżam, rozumiesz? Bo już nie wiem też, jaki wytrych dobrać, rozumiesz? Do tego wszystkiego. Nie wiem też. Jakby taką rzecz jakby z mojej strony. Może, może to ja jestem też nienormalny. Ja na przykład zacząłem zwracać uwagę, jak Jola, która chodziła tutaj, w ogóle wszystko robiła odwrotnie niż robiła, nagle zaczęła mi wyrzucać butelki do tych pojemników, które trzeba. Rozumiem. Może wy tego nie widzicie. Ja wiem. Słuchaj, nie rób też min, rozumiesz, żeby... Nie rób, ale poczekaj, nie rób też min.
Przestań z tymi minami.
Nie rób też min. Nie wykręcaj.
Pamiętaj, krzykliwi nie mają racji.
Nie rób...
Pamiętaj, bo krzyczysz na mnie już od jakiegoś czasu.
Nie krzyczę, nie rób też min, nie rób też min.
Stop, naprawdę.
Nie przewracaj oczkami, bo wiesz, każdego możemy wziąć na widelec, dlatego żeby nie jątrzyć, to nie. Zaczęła wyrzucać, zaczęła czyścić, nie szukaj teraz, nie lobuj, nie to, nie gól, coś tam, nie przeklinaj dzieciaku, rozumiesz?
Przecież teraz nic nie...
Próbuję myć talerze, próbuję co? Może idzie z tak daleka, że może to już jest dla niej taki progres, kurwa, w rozwoju i jakimś psychicznym, kurwa, życia w grupie i czymkolwiek innym, że może powoli, no może kurwa nadąża za grupą, może to, a nie mówcie mi kurwa też, bo z tą małą jest cały czas, ta ona też nic nie robi, rozumiesz? Też nic nie robi, też nic nie odnosi, też kurwa ciągle za nią zbierać i sprzątać i tak jest, rozumiesz? I tak jest od początku, rozumiesz? Ja nigdy tego też nie mówiłem, nie chcę, omijam i tak dalej, i tak dalej. Od samego początku mówiliśmy królewna, nie królewna, sami żeśmy rozmawiali. Boys jak kurwa zwraca uwagę komuś, kto wyrzuca śmieci, kto nie wyrzuca, kto po zupach te, to może teraz iść. Boys, który jest kompletnie niezależną jakby osobą, która jest mega wrażliwą, zdystansowaną do wszystkiego. Idźmy się spytajmy Boysa, na kogo był zawsze najbardziej wkurwiony. Najbardziej obiektywny, bo ja jestem może zaangażowany jakoś w jakiś sposób, nie wiadomo jaki, w jakimś kurwa konszachcie z Wiolą. Idźmy do Boysa. Boys odpowie, kto to był. Tak więc dziecko będzie przewracać. Sorry, bo ty masz do tego inne emocje teraz, ale przewraca oczkami, coś tam, gulcza, coś, lobowanie od razu, wiesz, no kurwa, sorry, no jakby i później dziecko mówi kurwa mi przy stole, no jakby no sorry.
Ale Jarek, ale nie, klniemy tu wszyscy, to nie, tak też nie można.
Ale nie, ale mówi do mnie, patrzy, no sorry, ale kurwa coś tam. No nie, no to nie ma wszyscy, rozumiesz, no. Ja rozumiem teraz, wiesz,
Za dużo emocji jest.
każde zaangażowanie jest ślepe, rozumiesz? Ale akurat są osoby, które nie powinny zwracać uwagi na takie rzeczy, rozumiesz? Bo tu mam kolejną kurwa przykład osoby, która jest hrabianką, która najwięcej tego, co robi, to się przegląda w lustrze. Od samego początku.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.